Cześć wszystkim! W dzisiejszym materiale pomówimy o dwóch atakach, których dokonali Ukraińcy przy użyciu morskich bezzałogowców, zatapiając tym samym dwa rosyjskie okręty wojenne. W materiale szczegółowy opis ataków, opis zatopionych okrętów oraz użytych w ataku dronów. Tymczasem ja zapraszam do oglądania i komentowania. Zacznijmy więc od tego, kto dokonał ataku na rosyjskie okręty. Byli to Ukraińcy, ale jeśli chodzi o konkretną jednostkę, to ataków dokonał ukraiński wywiad, HUR. I tutaj pierwsza ciekawostka, o której kiedyś już wspominałem. Ukraiński wywiad wojskowy jeszcze przed wojną przechodził liczne reformy, które sprawiły, że jego uwaga skierowana jest w jednym kierunku, w kierunku Rosji. Przytyki w stronę Rosji istnieją również w sferze symbolicznej. Symbolem specnazu jest bowiem nietoperz, z kolei symbolem ukraińskiego wywiadu jest sowa, która trzyma miecz wbity w Rosję. Dla niewtajemniczonych sowy polują m.in. na nietoperze. Jakby tego było mało, mottem rosyjskiego wywiadu jest dewiza „wysoko jak gwiazdy”. Dla odmiany mottem ukraińskiego wywiadu jest łacińska sentencja sapiens dominabitur astris, co oznacza mądry zapanuje nad gwiazdami. To tyle jeśli chodzi o te wywiadowe ciekawostki. Jak już wspominałem, atak przeprowadził ukraiński wywiad, konkretnie tak zwana Grupa 13. Była to więc operacja specjalna. Przed omówieniem ataków warto powiedzieć, czym Ukraińcy ich dokonali. Wykorzystali do tego morskie bezzałogowce, konkretnie Magura v5. Jeśli nic wam to nie mówi, to nic w tym dziwnego, jest to bowiem bardzo młoda konstrukcja. W listopadzie 2022 roku Ukraińcy zgłosili zapotrzebowanie na tego typu konstrukcje. Niecały rok później, bo w lipcu 2023 roku, Magura v5 został po raz pierwszy zaprezentowany na Międzynarodowych Targach Przemysłu Obronnego w Stambule, w Turcji. Po zakończeniu tych targów stacja CNN w wywiadzie z producentem owych łodzi poinformowała, że nie jest to jedynie model wystawowy, ale w pełni przetestowana konstrukcja gotowa do niskoseryjnej produkcji. Choć osobiście uważam, że niskoseryjna produkcja to zbyt duże określenie, gdyż wytwarzanie owych dronów to bardziej manufaktura. Pora na trochę technikaliów. Magura ma 5,5 metra długości, masę całkowitą nie większą niż tona, gdzie masa ładunku wybuchowego wynosi 200 kg. Posiada zasięg do 800 km i możliwość komunikacji przez około 60 godzin.
Osiąga prędkość maksymalną do 42 węzłów, co daje niecałe 80 km na godzinę, a prędkość marszowa tego bezzałogowca wynosi 22 węzły, co daje 40 km na godzinę. Przy czym samo urządzenie ma być bardzo zwrotne, a sama konstrukcja ma mieć cechy trudnej wykrywalności. Komunikacja z urządzeniem ma się odbywać za pomocą szyfrowanej łączności satelitarnej lub bezprzewodowej sieci kartowej Wi-Fi. Finalnie dron komunikuje się ze stacją kontroli za pomocą Starlinka. Z innych istotnych kwestii dron ma również autopilota, możliwość zdalnego uruchomienia, możliwość transmitowania do trzech strumieni obrazu wysokiej rozdzielczości, w tym pasma widzialnego, termowizji oraz noktowizji, a nawiguje za pomocą nawigacji satelitarnej, zliczania inercyjnego oraz wizualnie. Komentując deklarowane osiągi maszyny, mam jedno zastrzeżenie, a precyzyjniej mówiąc, poważną wątpliwość co do rzeczywistego zasięgu owej maszyny. Przejdźmy więc do samych ataków. Dla precyzji zaznaczę, że drony te zostały również wykorzystane do ataków na rosyjskie okręty zacumowane w porcie, ale w tym materiale omówię ataki na rosyjskie jednostki zatopione w ruchu na tak zwanym pełnym morzu lub jak w przypadku ropuchy przy wyjściu na pełne morze. Pierwsze z zatopień to rosyjska korweta rakietowa nazwana w natowskim kodzie Tarantul, czyli Tarantula. Konkretnie jednostka ta nosiła nazwę Iwanowiec. Nie ma się co zbytnio wdawać w szczegółowe technikalia, więc wspomnę tylko o uzbrojeniu tej jednostki. Podstawowe uzbrojenie to 4 wyrzutnie pocisków przeciwokrętowych, najprawdopodobniej Moskit, ręczne uzbrojenie przeciwlotnicze, uniwersalne działo główne AK-176 kalibru 76 mm oraz umieszczone na rufie dwie armaty AK-630. Są to obrotowe armaty szybkostrzelne kalibru 30 mm. Do obrony okrętu można również zaliczyć marynarzy z kałasznikowami, choć w konkretnie tej obronie okrętu nie brali oni udziału. Mamy z tego ataku doskonały wręcz materiał filmowy, jednak moim zdaniem jest on nie do końca chronologiczny. Sam atak wyglądał następująco. Grupa ukraińskich bezzałogowców składająca się minimum z 6 maszyn przypuściła atak na Iwanowca. Co ciekawe, Ukraińcy atakowali falami, maksymalnie po dwie maszyny jednocześnie. Na pierwszym ujęciu widzimy, jak jeden z bezzałogowców kieruje się na charakterystyczne jasne punkty na jednostce. Są to wyloty spalin, a celem miało być unieruchomienie okrętu, który w tym momencie prawdopodobnie nie zdawał sobie sprawy z zagrożenia lub próbował uciec przed atakującym dronem. Pierwsze uderzenie miało się okazać nieskuteczne lub mieć ograniczoną skuteczność. Drugi z atakujących bezzałogowców obrał sobie na cel burtę jednostki.
Ta próbowała się jednak bronić, gdyż widać zarówno rozpryski na wodzie przed atakującym dronem, jak i rufa okrętu na chwilę staje się jasna w wyniku oddania serii z armaty AK-630, oddanej prawdopodobnie do innego bezzałogowca. Tutaj pojawia się problem tych armat. Choć seria z niej mogłaby z łatwością poszatkować takiego drona, została zaprojektowana pierwotnie jako broń przeciwlotnicza oraz do walki z innymi małymi jednostkami i prawdopodobnie nie była w stanie dostatecznie nisko opuścić lufy. Dla odmiany główna armata Iwanowca w ogóle nie podjęła prób zlikwidowania zagrożenia. Sam okręt wykonywał również manewry w celu uniknięcia drona. Jednak takowy musiał uderzyć w burtę jednostki, powodując poważne uszkodzenia. Przechodzimy do trzeciego z atakujących. Podczas jego ataku okręt już dryfuje. Widać poważne uszkodzenia lewej burty jednostki po ataku drugiego drona. Jednak operator trzeciego bezzałogowca na cel ponownie bierze rufę jednostki, by z całą pewnością uniemożliwić mu ucieczkę. W tym momencie okręt jest już pływającym grobem. Otrzymał poważne uszkodzenia lewej burty w centralnej części okrętu, a oznaczają one jedno – uszkodzenia siłowni. Jakby tego było mało, otrzymał minimum jedno, a najprawdopodobniej dwa trafienia w rufę. Nawet zakładając, że nie nabiera wody, jest unieruchomiony i zdany na pastwę ukraińskich ataków. Czas na czwartego ukraińskiego drona. Zmierza on idealnie w środek lewej burty rosyjskiego okrętu, który na tym etapie bezbronny dryfuje. Na nagraniu widać, jak poważne uszkodzenia zadał poprzedni dron. Środkowa sekcja jest praktycznie rozerwana i w to miejsce zmierza czwarty ukraiński bezzałogowiec, praktycznie wpływając w wyrwę po poprzednim uderzeniu. Co istotne, nad ową wyrwą znajdują się dwie wyrzutnie ciężkich przeciwokrętowych pocisków Moskit, każdy zawierający 300-kilogramową głowicę plus paliwo, co razem z dronem daje 800 kg materiałów wybuchowych. Po uderzeniu doszło do detonacji tak potężnej, że rozerwała nadbudówki okrętu, a Ukraińcy wciąż mieli kolejne bezzałogowce w okolicy gotowe do ataku. Ten jednak nie był konieczny, ponieważ na tym etapie drony te jedynie uwieczniały ostatnie chwile Iwanowca, który poszedł na dno dziobem do góry, zabierając ze sobą 40-osobową załogę. Te same bezzałogowce zostały wykorzystane niedługo później, 14 lutego w walentynki, ale i w rocznicę śmierci patrona okrętu, okrętu klasy Ropucha. Konkretna jednostka nazywała się Cezar Kunikow. Co ciekawe, okręt ten powstał w stoczni w Gdańsku. Był to okręt desantowy, przez Rosjan wykorzystywany głównie do transportowania zaopatrzenia na Krym. Posiadał skromniejsze uzbrojenie w postaci czterech armat uniwersalnych kalibru 57 mm zestawów ręcznych przeciwlotniczych pocisków Grom oraz wyrzutni wieloprowadnicowych Grad. Wspomniane armaty również nie były w stanie opuścić swoich luf dostatecznie nisko, by prowadzić ogień do dronów. Wobec tego jedyną obroną tego okrętu przed atakami bezzałogowców była załoga z bronią ręczną. I to właśnie oni bronili okrętu przed ukraińskim atakiem. Jak pewnie się domyślacie, nieskutecznie. Na samym nagraniu widać wyraźne problemy bezzałogowców z dotarciem do celu spowodowane przez wysoką falę. Jednak dwóm bezzałogowcom udało się dotrzeć do celu i uderzyć również w okolice siłowni. Swoją drogą termowizja ładnie pokazuje rozgrzaną sekcję okrętu. I ponownie jeden bezzałogowiec wyszarpał dziurę w kadłubie, a drugi uderzył w to samo miejsce. To jednak wystarczyło, ponieważ uszkodzenia były wystarczające do spowodowania przechyłu okrętu, który w wyniku nabierania wody zatonął. Załoga składała się z 87 marynarzy. Nie wiadomo, ilu udało się przeżyć, a sami Rosjanie rozpoczęli akcję ratunkową o świcie. W ten sposób flota czarnomorska praktycznie wyczerpuje pulę sposobów utraty okrętów. Mając na koncie zatopiony krążownik rakietowy Moskwa, o ile się nie mylę, największą zatopioną jednostkę przez pociski przeciwokrętowe. Mamy również okręt nakryty salwą z Grada, choć ten w istocie nie zatonął. Mamy pierwszy w historii okręt podwodny zniszczony pociskiem manewrującym oraz teraz na konto Ukraińców wpłynęły okręty zatopione w porcie i po wyjściu z portu bezzałogowcami. Na koniec dodam, że okręty te były stare, zarówno koncepcyjnie, jak i sprzętowo, a dowodzenie nimi było zorganizowane jak na czasy pokoju, a nie wojny. Cóż więcej powiedzieć, dobrze, że Rosjanie, chociaż na morzu, nie uczą się zbyt szybko. Pragnę również uspokoić, z nowoczesnymi okrętami natowskimi taka sytuacja nie miałaby miejsca z kilku powodów. Pierwszy i najważniejszy to systemy obserwacji w podczerwieni, działające zdalnie i informujące m.in. o takich małych bezzałogowcach, które podpływają do jednostki, do tego dochodzą radary i sonary. Jak już takie zagrożenie zostanie wykryte, współczesne zachodnie okręty, w tym zamówione przez polskie mieczniki, mają szereg uzbrojenia, które może zwalczać takie jednostki, w tym stabilizowane, zdalnie sterowane systemy uzbrojenia, od armat przez armatki po działka, w większości mogące prowadzić ogień do celów znajdujących się blisko okrętu i na koniec do tego dochodzą helikoptery, również z całą gamą uzbrojenia mogącego zwalczać drony. I coś, co spina to wszystko w całość, czyli ćwiczenia z odpierania takowych ataków. I wynika to z czegoś, z czym Rosja nie miała styczności, czyli z możliwością bycia zaatakowanym przez samobójcę na motorówce, która nie różni się zbytnio od drona, a z zagrożeniami tego typu marynarki wojenne takich państw jak Wielka Brytania, Włochy, Hiszpania, Grecja, Francja, Portugalia czy w końcu Stany Zjednoczone mają i miały styczność regularnie podczas konfliktów na Bliskim Wschodzie.
To tyle na dziś. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów i do podzielenia się swoim zdaniem w sekcji komentarzy oraz do zostawienia łapki w górze i subskrypcji. Trzymajcie się!